Okej. Ale mm, to się wciska raz, na przykład jak mój Fatal Blow zaatakuje, w tym momencie wciskam, czy jak już jest ten filmik, powiedzmy, od Fatal
Lord Raiden, what did the Elder God say?
We must find Kronika, wrest the control of history from her.
Blowa, to wtedy też się wciska. A, zgodnie z animacją, jak widzisz, że twoja postać uderza.
If we succeed, our destiny can change.
Okej. Czyli w trakcie tego filmiku, tak?
So what we were told is true?
Rozumiem.
You were involved in our deaths?
Jak filmik, spoko.
Yes.
I co, to daje więcej damage'u, tak?
Had the timeline continued, my decisions would have led to your deaths.
Czy coś innego jeszcze?
But the Elder Gods assure me that such a future is not inevitable. This is but one of many possible timelines.
Jedyna z możliwości na osi czasu. Spoko.
That is a lot to take on faith.
Rest assured, Kung Lao, I am aware now of what may come. I will not bring harm to either of you. You have my vow.
Kilka procent więcej. A to ciekawa sprawa.
Thank you, Lord Raiden.
Spoko.
We must find Kronika's keep and strike it, as hard and as fast as we can muster, before all is lost.
Znaczy Raiden od razu chce w tą kronikę zaatakować, od razu od góry chce ścinać głowy.
What have you learned about Kronika's effect on Earthrealm?
We're tracking sites around the globe with major temporal anomalies. Picture's still fuzzy.
Our kid's something, isn't she?
We see no pattern so
Oh, Cage. I'm not your Sonya.
Sorry. Too easy to forget.
We've prioritized info that correlates attacks from the NetherRealm with time anomalies.
Helpful, but we have more to worry about than the NetherRealm.
Yeah, we do. Grandmaster Sub-Zero reports heavy losses to his Lin Kuei clan. The time merger has resurrected his old enemy, Sektor.
Wielki mistrz Sub-Zero. Za dużo tych mistrzów.
Sektor?
Ten jest wielkim mistrzem tego, ten tego, ten jest zaświatów, ten kurczę nie wiadomo
Was he not the Grandmaster who years ago enslaved the Lin Kuei?
That's him.
czego. Pełno osób powróciło jeszcze.
He's reactivating and upgrading the same factory he built to convert the Lin Kuei into cyber killing machines.
<laughs> Ale przynajmniej ładnie wygląda to.
Undoubtedly, to construct new and more powerful Cyber Lin Kuei.
Fajnie jest zrobione. Przejścia są spoko. Coś troszeczkę ala w Tekkenie.
Kronika may seek to co-opt them.
W Tekkenie siedem też tak było, że mieliśmy filmik i przejście do walki,
What of Sub-Zero?
Already on his way to shut down the factory.
z tego co pamiętam.
Grandmaster Hasashi is going with him.
Grandmaster Hasashi? Hanzo Hasashi?
Tu pełnoprawny story w Tekkenie. No. W Tekkenie, no Tekken siedem, jeżeli chodzi o content, to jest tragedia. Tylu trybów brakuje. Przecież nie wiem co.
Your hearing is failing, Sub-Zero.
Eee, Team Battle, tak, że mieliśmy te drużyny tam po osiem czy ileś postaci.
I recognize your footsteps, Hanzo.
Tego chociażby nie ma podstawy.
Where's Sektor? I will not let him threaten my clan again.
Nie wiem czego jeszcze. No pełno rzeczy mogli dodać jako content.
The old Cyber Lin Kuei factory was defunct, buried beneath this quarry.
A taka słaba fabuła. No fabuła jak fabuła, spoko, ale tak słabo w sensie wykonana, że dużo tam się zbytnio nie robi.
Until the time disruption. Now, Sektor's returned and reactivated it.
Tyle im zabrała. Pamiętam, że chyba było mówione, że opóźniana jest premiera nawet, czy coś.
He's building an army by processing Lin Kuei warriors kidnapped from my temple. I Can see why you need me.
Bardzo dużo trybów brakuje w Tekkenie siedem.
We could enter through that tunnel, but a frontal assault would be bloody.
I też opcji. Ja na przykład często grałem z Adim czy coś. Ustawialiśmy sobie randomowe postacie.
Needlessly dangerous. There's another entrance, less populated.
Braliśmy jeden procent życia w Tekkenie. Eee, I wiesz, kto wygra, nie? Kto pierwszy dobrze zaatakuje.
And the rest of your plan? We get help on the inside.
I taka zgadywanka trochę. To mega, faj-, mega fajna sprawa. Można było tak grać i grać. Randomowa postać, jeden procent H P i kto pierwszy się trafi, nie? A tu w Tekkenie siedem nawet tak chyba nie ustawisz. Mortal jedenaście to film z elementami bijatyk, <laughs> możliwe. A ty właśnie, Nero, jaką postacią tam ciśniesz? Już jakąś taką wybrałeś, czy jak?
We'll avenge your clan.
Pomścimy twój klan. Wow. Tu, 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 tu. Kurczę, ja nie zauważyłem. To jest jeszcze chyba trzeci chapter, nie czwarty, nie? Uff. Co to za maszyna? What? <laughs>
Cyrax is your inside man. He was converted against his will.
Już czwarty chapter się rozpoczął? A, okej, to fajnie.
Disable the behavior inhibitors and He will turn on Sektor.
A no tak, bo jest Sub-Zero Scorpion, racja, racja. Bo nie widziałem po lewej.
All Cyber Lin Kuei are linked to a common network.
Bo się pojawiło, ale to na chwilę się pojawiają. Który chapter.
Cyrax can shut them down from within. Who is the woman? I don't know.
Ale jak to w ogóle płynnie idzie, nie? Że ja nawet nie wiem, kiedy jest koniec tych chapterów.
We saw disabling Cyrax. He's the key.
We require additional candidates for cyberization.
Once delivered, how long before the next generation is ready?
Jak ta postać się nazywała? Mam na końcu języka nazwę gościa, tylko nie pamiętam, no.
Jak on się nazywał? Wiem, że w Mortal dziewięć chyba był. O, jest Frost.
Frost.
Frost. Podejrzewam, że Frost to jakaś córka Sub-Zero czy coś w tym stylu.
Gave you a home. I was your mentor. Yet after all this, you ally with Sektor? He corrupted the Lin Kuei.
Sektor właśnie.
You corrupted our clan when you made peace with this Shirai Ryu filth.
Albo po prostu jakaś babka z klanu.
I will restore the Lin Kuei's honor.
Pewnie się później okaże, kim jest Frost. Sub-Zero, Scorpion, Sub-Zero.
Keep Cyrax alive. We need him. There is no future in which you are fit to lead the Lin Kuei.
Nie Sektor, Cyrax. O właśnie, Cyrax. O.
You always doubted me, Sub-Zero.
Ten żółty Cyrax był.
Held me back.
Uczennicą jest Frost.
Kronika sees my true potential.
Frost na przykład bardziej mi się podoba od Sub-Zero w tej części. Tak na pierwszy rzut oka. O, co ona głową? Głowę sobie wyrzuciła? What? Jakie ona ma ataki dzikie w ogóle. O, o. Hm, koniec. Jest slidey? Czy mamy slide, czy nie mamy? Zaraz się okaże. Jest slide. Ej. Item użyty to był chyba. Aj, aj, aj. W ogóle szok. Oj, nie. Ona jest w ogóle jakimś zmutowana, jakimś robotem jest, czy czymś. Aj, nie trafiłem tego. Ostatniego. Widzę, jakieś tam kółeczka były, plusiki.
You deceive yourself, Frost.
Dół trójkąt. No dół trójkąt to jest wybitka, nie? Uniwersalna chyba u każdego. Widziałem, naciskałem X podczas uderzenia mojej postaci i tam się pojawiały takie symbole nad życiem, no. Ciekawe.
The upgrade, Cyrax. Is this Kronika's doing?
To better serve her, Sub-Zero. We defend Kronika as she rewrites history.
So you're nothing but pawns?
We act to secure the Lin Kuei's glory in the new era.
Take the others. You've been enslaved, Cyrax. First by Sektor, now by Kronika. It ends today.
Tu, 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 tu. Okej, let's go.
Fight!
Teraz z tym Cyraxem fajnie wygląda. Tu jest jakiś kopniak. Dobra, czekajcie, ja sobie sprawdzę tylko, które ruchy można ulepszyć. Żadnego? Wślizg można ulepszyć, okej. Wow. Kozak. Fajnie. Ja pamiętam przecież to w Mortalu dziewiątce, jak cisnęli, jak ja oglądałem jakieś turnieje. Jak tu ludzie cisnęli. E, tym, tym. Tą siatką. Złapałem go w trakcie zniknięcia, wow. Ten Cyrax był mega, fajny, fajną move listę ma strasznie. Jest łamany. I ściana. Kopniak. O, o, o. A to, to daje tego. Dawało juggla, pewnie to był na low, trzeba było to zablokować. E, kucając.
You will be freed.
Siemano Kac, witam, siema.
Hurry, before we face more Cyber Lin Kuei.
You'll need a moment to initialize. Sektor, show yourself!
Recognize me, little brother.
Bi-Han?
Yes, it is I.
You were killed, swallowed in a storm of souls.
Quan Chi's creations do not die easily. Kronika offers me a new clan to lead. Its shadow will darken the realms.
E, Sub-Zero.
Lead Bi-Han to me.
You always mimicked me, but you make a poor Grandmaster.
I uphold the Lin Kuei principles I thought you shared.
Nie ma smoka, tak, dokładnie, wiem.
Fight!
A ten Noob Saibot też mi się mega podoba. Albo tak na szybko to Kabal, albo Noob Saibot jak na razie dla mnie. Fajnie to wygląda. Uuu.
Kozacko to wygląda. A, trzeba dwa razy kliknąć, widzę, nad życiem są dwa miejsca. I chyba dwa razy trzeba w tym, w trakcie Fatal Blow dobrze wcisnąć X. Tak mi się zdaje. Jest łapanko. O. Nice. Okej. Uuu, jaki to damage robi, jak to Crushing Blow się zrobi. Masakra, jaki damage. To rundy są?
We share blood.
Powinna być czaszka, jak dobrze zrobisz.
We are not brothers.
A, to są... Nie no, rundy są... Rundy chyba są pod życiem, nie? Nawet. Nie no, na, na bank. Rundy były gdzie indziej. Nad życiem są takie malutkie kropeczki złote.
No. You ripped out my heart.
I jak ja wcześniej wcisnąłem X, to dwie mi za,
Made me a machine.
Your soul is intact, Cyrax.
zaliczyło. Dwa razy dobrze zrobiłem i dwie mi zaliczyło.
Trust me. I speak from experience.
Tak? To są wygrane rundy?
Is that you?
Hmm, okej. Takie malutkie, no dobra.
Oh.
To widocznie się złożyło, że akurat był koniec rundy.
Scorpion?
Możliwe.
We'll explain later. For now, know we share the same goal. The Cyber Lin Kuei's destruction.
We need your help, Cyrax.
I can disable their communications network. It will shut down this factory and every Cyber Lin Kuei connected to it. Frost warned me that you two had become allies. I did not think you capable of such dishonor, Sub-Zero.
I'll stop Sektor. Help Cyrax. You started this fire. Selling out your clan so Quan Chi will slaughter mine.
Różne wersje tej postaci, fajne to jest.
He should have killed you as he promised. Now I finish what he could not.
A no ja, macie rację, nie ma.
Fight!
Nie ma teraz rund, racja, racja.
Kurde, ale to sektor, tak, teraz wtedy był Cyrax, teraz sektor. Ja pierdzielę, ty, co za postać. Nawet nie zdążyłem... Nawet nie zdążyłem żadnych fajnych ciosów sobie rozkminić, a tu już taka zadyma. Ale graficznie ładnie giera wygląda. O, o, o. Okej. Aj, menda. Jakie to dobre było. No, teraz mnie overheada nagle wcisnął. No. jeden dwa jeden string, jeden jeden dwa jest string. Eee, ja kucałem, on mnie złapał. To łapanie to są midy w tej grze? Niech będzie Sub-Zero.
Aid Cyrax. Sektor is mine.
Łapania to są midy w tej grze? O co tu chodzi? Bo kucałem i blokowałem i mnie złapał.
I've taken your head once, Sektor. I will do it again.
The past you know is no longer set. The Cyber Lin Kuei will usher in Kronika's new era.
Jak trzymasz blok, to jakbyś stał. Wow, ale dziwna sprawa.
Fight!
O! Jest. O, tego to nie widziałem wcześniej. Nice. Mhm. Nie, leżymy.
Your teeth chatter.
Bez bloku trzeba kucnąć. No okej. No właśnie widziałem w tym. Wcześniej to w tutorialu widziałem. Nice. Wcześniej w tutorialu widziałem, że coś tam nie działało, jak kucałem i blokowałem, nie?
Tylko trzeba samemu kucnąć bez, bez bloku. <laughs> Ślizg nie zadziałał, ale łapanie tak. I udało się go rozwalić, super.
The Cyber Lin Kuei are finished.
Dobra, dokończymy czwarty chapter, myślę. Pewnie niedługo będzie koniec.
I'm in. I'll reformat the system drives, shut us all down. Goodbye, Kuai Liang.
It is not the end. I will find a way to restore you. Anything is possible. Hanzo and I are living proof.
Please don't bring me back as a machine. I can't live like this.
Machine or man, you have a warrior soul. As long as I am Grandmaster, the Lin Kuei will welcome you.
Dostałeś ikonkę o odblokowaniu Frost. O, czyli już jest Frost odblokowana, no to super.
Not until we meet again.
No to już wszystkie postacie są. W takim razie odblokowane. Właśnie Nero. E, ty już masz jakąś postać wybraną? Czy jeszcze kombinujesz?
They've escaped. We should pursue.
First, we speak with Raiden.
Cassie. W dziesiątce też grałeś Cassie?
Our Lady Kronika will get all the service she needs. But I can't quote a fee until I know the job.
Czyli tak jak w Tekkenie. W Tekkenie też głównie babki.
You will see.
Mogę, nie mogę się mega przyzwyczaić do bloku na przycisku. Kto to wymyślił, to ja nie rozumiem.
Can you restore him?
Kano, jaki skan, Sharingan wokół. <laughs>
There's some frame damage. Circuitry looks good. But looks like someone did a software wipe. Fixing that won't come cheap.
Once he is repaired, can he be replicated? Hundreds of times. Thousands.
That's a tall order. But anything's possible. With the right help.
Serve Kronika, and she will provide.
Take the deal. Trust me.
I Kano. Kano i Kano, stary, młody.
Otherwise, who can you trust?
You weren't kidding. It's like a mirror, reflecting the past. How about that? Over fifty and still a ripper.
Po pięćdziesiąty cały czas wymiatacz.
There's still the matter of our fee.
Komplemenciki.
We get paid in the new era.
Trochę popuś.
Kronika will make sure the Black Dragon come out on top. Not only in the black market, in every market.
A nie jest pocięty, więc nie popek.
Right then, let's get to business.
Chyba że oko zaliczymy jako pocięte.
You reach your dad yet, kid?
The network's still down. I hate being so far away. Dad must be climbing the walls.
Be patient. You'll get through.
I know my dad's still alive, but it's like I'm seeing a ghost.
You and me both. But they aren't ghosts. Oh, they're definitely real.
Can this get any more bizarre?
Bricks. Okej. Okay. A, to są ci ciemnoskórzy. Jax, Briggs, Jackie. Jackie nie było chyba w dziesiątce, nie? Z tego co pamiętam. Jax był tylko. Pamiętam, co Jaxem się spamowało tym. E, rakietnicą. Co taki ten... Mm, shot był słynny. Justina Wonga, co spamował cały czas rakietnicą na jakiegoś dzieciaka i dzieciak na rankedzie przez mikrofon tam płakał, wyzywał czy coś. A ten mu ciągle rakietnicą spamował Jaxa <laughs> przez całą mapę.
Damn it.
Była Jackie, okej, możliwe, ja nie pamiętam. Za dużo nie grałem w Mortala. Dziesiątkę.
Come on. Come on.
Come on. No, no, nasz chłop też się poryczał. Sling Dog. Jaka nazwa dla piwka.
Normalnie efekty z Hollywood. Przejście kosmiczne. Aha, bo to się czas zatrzymał, okej. Ta kronika znowu wbiła. No nie mogę, tak mi przypomina tą postać z doktora Strange'a, tą łysą mistrzynię doktora.
Jackson Briggs. Do not fear. I have come to offer you a new life. A better life.
Gdyby nie tylko ten dynksik na środku, to tak wygląda.
That's awfully generous, seeing as we never met.
We have not met. But I know you. How valiantly you have served. How horribly you have suffered. That was not my plan for you.
Your plan?
You were to retire distinguished, not in disgrace.
Siema Gryfilian, witam.
Years from now, General Jackson Briggs. More importantly, your daughter was not to serve, nor endure the same tragedies you have.
Ancient One to mistrzyni Strange'a, okej.
Your home should be filled with grandchildren.
Dobrze wiedzieć.
Help me.
Pewnie po polsku to było jakieś, jakieś durne przetłumaczenie.